Okej, cześć siemano, ja jestem Voltonek i witam dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dziękuję, a my od razu przechodzimy do e, rozgrywki. Tak więc tutaj widzicie, e, jesteśmy teraz w e, serii na moim kanale mm, pod tytułem Voltonek na modach. Mm, jest to seria oparta na mm, Better Caves, Techtopii, e, Biomes O' Plenty oraz jeszcze innym modzie, o którym Wam opowiem za chwilę. Ym, jeżeli Wam się podoba taka seria, to zostawcie łapeczkę w górę i zostawcie komentarz ym, pod tytułem chcę, chcę tego więcej. A teraz Wam opowiem o tym nowym modzie. Ten mod pojawi się w następnym odcinku. Ym, i jest to mod Avatar. Avatar mod, tak. Dokładnie tak. I będzie to mod o tym, że e, będziemy mogli wybrać jedną z czterech, em, jedną z właśnie tych czterech em, mocy. I zdacie awatara ty, ty którzy mają em, mocy powietrza, mocy, e, mocy wody, moce ziemi i moce ognia. E, to właśnie to będzie ta, na tej samej podstawie mod. Będziemy się mogli uczyć nowych ataków, nowych e, różnych rzeczy e, i będą też nowe bronie i dużo nowych rzeczy, tak więc jeżeli chcecie, em, żeby e, został dodany avatar mod, to em, no to też napiszcie to w komentarzu. Tak więc no. Em, tutaj na razie możemy sobie wziąć te owce, ponieważ em, no potrzebujemy, potrzebujemy je na, e, na wełnę. Jak wiecie, jest to na wersję jeden dwanaście dwa, więc e, z racji na to, że jest tutaj em, Techtopia, która jest tylko i wyłącznie na wersji jeden dwanaście dwa. Może kiedyś zostanie zupdate'owana, ale wątpię. E, tutaj teraz jesteśmy w Snowy Coniferous Forest. Nie wiem, co to jest za, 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 za miejsce, za biom, ale e, podoba mi się. Chociaż to nie jest jeszcze to, czego szukamy. Mianowicie, e, ja bym bardzo chciał e, być w następnym odcinku magiem powietrza, a jak wiecie, Um, magowie powietrza mieszkali zawsze w takich dużych um, żółtych zamkach. Tak więc, um, tak więc tak ja chciałem w, w, podobałoby mi się to, że gdybym coś robił to na takiej górze jakby. Więc o, tutaj już widzicie takie góry. Mniej więcej takie góry chciałbym zrobić swoją bazę i chciałem tutaj zrobić swoje pierwsze, swoje pierwsze wios-, swoją pierwszą wioskę. W mniej więcej takich górach. Potrzebne nam to do tego będzie dużo, bardzo dużo stone'a oraz, um, oraz będzie nam potrzebna do tego żółta terakota, ale ja za bardzo patrzę um, na przyszłość, co jeszcze, co jeszcze tutaj się stanie. Mm. Tak więc jak widzicie, też sobie zmieniłem skina. Nie wiem dlaczego, ale podobał mi się ten skin, bo um, grałem z moim kolegą na serwie i tam jestem um, w avatar modzie, jestem tam magiem ognia i bardzo mi się podobał ten skin i myślałem, że pasuje. Tak więc no, jeżeli, um, jeżeli ogólnie tutaj um, chcecie tą serię, to przypominam, że możecie napisać chcę tego więcej, a jeżeli tej serii nie chcecie, to piszcie nie chcę tego więcej. Jak nie będzie komentarzy, to um, po prostu będę kontynuować serię. Um, tak więc no, to um, ja chciałbym się wspiąć na tą górę e, i zdobyć trochę surowców. I um, no, i ogólnie my będziemy już dzisiaj kończyć ten odcinek, tak więc e, to jest nasz pierwszy obóz rozbity i myślę, że już na tym zakończymy nasz odcinek. Mm, jest to bardzo krótki odcinek, ale to jest tylko taki, yy, taki smaczek do następnego odcinka, który pojawi się może jakieś, może za jakieś dwa dni, może nawet jutro, może pojutrze, nie mam zielonego pojęcia, ale to jest taki przedsma- to jest taki smaczek do tego odcinka. Tak więc no, ja się z wami żegnam i witam was dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!